Jan III.
Sobieski!
Tak. A co zrobił?
On wódę wynalazł, nie?
Kim był Gutenberg?
No to wynalazca druku.
Wynalazca druku, bardzo dobrze.
Gutenberg. Księdzem?
Nie. Gutenberg. Gutenberg. Gdyby nie on...
Coś mi chodzi te imię, ale coś nie wiem.
Gdyby nie on, to nie mielibyśmy na przykład gazet, nie mielibyśmy książek.
Papier wynalazł.
Był wynalazcą. Co wynalazł?
A. Elektryczność nie. Elektryczność nie.
Nie. Kim był Gutenberg?
Boże, on to chyba się tą żarówkę wymyślił.
To Edison.
A.
Dzięki temu możemy na przykład teraz czytać książki.
A litery? Nie.
Co znaczy zasada? Wasal mojego wasala nie jest moim wasalem.
To znaczy, że poddany mojego poddanego nie jest moim poddanym, czyli lennikiem.
Dokładnie. Bardzo dobrze.
Ojejku. Znaczy to tyle, że każdy rycerz miał podlegającego pod siebie wasala i oni nie chronili rycerza wyżej.
Czyli przyjaciel mojego przyjaciela nie jest moim przyjacielem?
Czy przyjaciel?
Nie, wasal, wróg mojego przyjaciela nie jest moim...
To nie do końca.
Czyli, że jakiś tam przyjaciel twojego przyjaciela jest najprawdopodobniej twoim wrogiem.
A z którym polskim królem romans miała caryca Katarzyna?
Ze Stanisławem Augustem Poniatowskim.
Dokładnie. No, który?
Kazimierz Wielki?
Nie.
To nie ten wiek.
Później.
<laughs> Sobieski.
Nie, nie był to Sobieski.
Mieszko? Nie.
Nie. No kiedy caryca Katarzyna? Wtedy, kiedy rozbiory polskie. Jak rozbiory polskie, to który król? Ostatni generalnie, podpowiem wam.
Zabije.
Jagiełło.
No nie Jagiełło. Czym była Czarna Śmierć?
Czarna Śmierć była dżumą, plagą, epidemią, która była teraz, kurczę, nie pamiętam, czy to był 1666.
Wcześniej.
To był pożar Londynu wielki.
Tak, to był pożar Londynu, gdzie była szatańska dieta.
I czarna dżuma to było 1300 w XIV wieku, czarna dżuma, która zabrała wielkie żniwo, ale ominęła Polskę!
Tak, to był XIV wiek. Tak jest, bujaka.
Boom!
Czarna śmierć, z czym ci się to kojarzy?
Z jakimś kanibalizmem.
Z kanibalizmem.
Czarna śmierć. <laughs> No wczoraj czy wczoraj była.
Czarna śmierć.
No na molu.
Na molu, bo było ciemno i zgon.
<laughs> A jak?
To była epidemia pewnej choroby w Europie. Jakiej choroby? Bardzo poważnej.
Cholery?
No trochę innej, nie na H, tylko na D. Na G właściwie.
Debilizm. <laughs>
Kto skomponował ten utwór? I jeżeli będziesz w stanie, to powiedz mi, jaki jest jego tytuł.
Beethoven.
Beethoven. A pamiętasz tytuł?
Symfonia
Która?
piąta.
Tak jest!
No, bo on mi pokazywał.
Bardzo ładnie. <laughs>
W życiu bym inaczej. Że Beethoven to okej, ale jedyne utwory, które znam Beethovena, to po prostu symfonia.
Symfonia, no bardzo dobrze.
Dlaczego? Właśnie ja mam pytanie, dlaczego oni kurwa nie nazywali tych utworów jakoś? Tylko zawsze był Nocturne, symfonia, walc amol.
A po co? No stary, ale jakbyś to napisał, nazwał to Umbrella?
A dzisiaj to co, na przykład Skrillex miałby na przykład nazywać Dubstep 1, Albo Dubstep Edu.
no? Ej, czego dzisiaj słuchałeś?
No,
Dubstep 1.
Kurwa, polskie?
Nie.
To jest Sebastian Bach.
To był Mozart?
Nie, nie jestem Mozart. Kto to skomponował?
Chopin.
No Chopin też nie, bo...
No Chopin też nie.
Właśnie.
Van Gogh?
Kto?
Van Gogh.
Który polski król pokonał turecką armię pod Wiedniem?
Jan III Sobieski.
Bombowo.
Chrobry nie. Chrobry nie.
Nie. Jest taka wódka.
Znaczy to pewnie nie pan Tadeusz.
<laughs> Jan III.
Sobieski.
Tak. A co zrobił?
On wódę wynalazł.
Czego dokonała dziewica orleańska i jak naprawdę się nazywała?
Joanna d'Arc.
I czego dokonała?
Co ona dokonała? No walczyła za swoją ojczyznę.
Czyli?
Czyli za Francję.
A z kim walczyła?
Z Anglią.
Bardzo dobrze. Czego dokonała dziewica orleańska i jak naprawdę się nazywała?
Nie wiem. Czego no pewnie w końcu, no, dała.
Nie, no właśnie nie, na stosie ją spalili.
To nie dała w ogóle?
Nie, nie dała. Co więcej, jest świętą.
To nie dała.
To nie jest podchwytliwe pytanie. Co więcej, dziewica orleańska jest świętą.
No ona generalnie nie dała się.
Czego dokonała dziewica orleańska i jak naprawdę się nazywała?
Nawracała ludzi w piekle, tak?
Powiedz mi, jakie państwo wprowadziło pierwszą w Europie konstytucję?
Polska.
Jaka to była? Który rok?
1900, 1700... Przed rozbiorami 92?
91. Super.
Norwegia? Nie.
Mm-hmm.
Francja.
Nie.
Nie, Francja.
Nie. Pierwsza w Europie.
Wielka Brytania.
No nie.
Co ty mi Nie w Polsce.
Ojej. Nie, sorry, Rzym znowu. Znowu ten Rzym.
Nie.
Prawo rzymskie, mój drogi. Prawo rzymskie.
Pierwsza Konstytucja.
Konstytucja? Rzym?
Nie.
Viva Republika?
Nie. Powiedz mi, w jakim kraju panował król słońca?
Francja.
A jak się naprawdę, jak się Ludwik
Ludwik XIV. XIV. Jezus, kurwa, też miałem cytat z nim tutaj. Państwo to ja.
Tak.
Bardziej Azja mi tak podchodzi coś tak.
No.
To gdzie?
Ale kombinujemy.
Chiny.
No nie były to Chiny.
Król Słońca to chyba będzie Grecja, Rzym.
Może Japonia.
Też nie Japonia.
Nie w tę stronę.
India.
Nie, nie Indie.
Midas, to był król... Nie, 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 nie.
W jakim kraju panował król słońce?
Polska.
Mm-mm. Powiedz mi, w jakim kraju powstała demokracja?
Demoskratos, to jest Grecja.
Tak, oczywiście, Grecja, bardzo dobrze.
Wydaje mi się, że gdzieś tak Francja, Anglia, to te jakieś rejony chyba.
To starożytność była.
Rzym.
Obok, tam republika. Jak nie starożytny Rzym, to starożytna?
Egipt.
Nad Morzem Śródziemnym.
Hiszpania.
W jakim kraju powstała demokracja?
O Boże, nie, nie. Francja.
Nie. Na wschód od Rzymu, na wschód od Rzymu. Tam, gdzie państwa polis. Sparta była też.
Persja?
No nie, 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 nie. Kto powiedział takie słowa? Wam kury szczać prowadzić, a nie politykę robić.
Piłsudski.
Piłsudski.
Nie, no Napoleon nie.
No nie Napoleon. Taki bardzo konkretny polityk, polski.
Ja myślę, że to był Kaczyński, kurwa.
Nie był Kaczyński, to przed Kaczyńskim mocno. I mówimy o nim Dziadek, też nie Lepper.
Lepper.
Kto mógł taki twardy tekst powiedzieć?
Ten, co koszulę tak rozerwał, Rejtan.
Nie. No, że tak powiem, dziadek o nim mówimy.
Dziadek Stalin?
Nie, no nie dziadek Stalin.
Nie wiem, pradziadek.
Wąs miał, jeździł na koniu, na kasztance. Był marszałkiem.
Wałęsa?
Obserwujcie Matura to Bzdura na Instagramie, ponieważ wstawiamy tam najnowsze zdjęcia i filmy z nagrań.
Chcesz nam pokazać swoje zdjęcia? Dodaj hashtag #maturatobzdura.
No to my pozdrawiamy swoich chłopaków. Na pewno,
Tak, naszych, którzy tu stoją i pomagają.
Pozdrawiam swoją rodzinkę, kumpli z osiedla, pozdrawiam cały Bolesławiec i tym podobne okolice. Siemanko.
Bardzo chciałbym pozdrowić swoją ukochaną narzeczoną, z którą będę brał ślub 26 lipca, a tutaj jestem na wieczorze kawalerskim. Kochanie, jak widzisz, bawię się grzecznie, dobrze, miło i przyjemnie.
Potwierdzam.
Zajmuję się nauką.